Kiedy mówimy mówiliśmy o mieście, to jest pewien wymiar rozwoju, który no, w jakimś sensie opiera się na przestrzeni publicznej. Tak? Mówimy o czymś, co jest publiczne. Tam się oczywiście mieszają prywatne interesy, ale to jest ten wymiar rzeczywistości, który <clears throat> nas formalnie interesuje od strony płaconych podatków i tak dalej. Dzisiaj będziemy mówić w tej drugiej części raczej o rzeczach, które są sferą prywatną, ale mającą gigantyczne konsekwencje dla sfery publicznej. Znaczy, biznes z zasady jest dziedziną relacji prywatnych, ale bardzo szczególnych relacji prywatnych, które nie rozgrywają się tylko w domu, tylko mają gigantyczny, pozytywny i na tym polega w ogóle cały ten pomysł, który nazywamy kapitalizmem, gigantyczny efekt, pozytywny efekt zewnętrzny. Tak? I z drugiej strony mamy dyskusję, na czym właściwie ten rozwój gospodarczy polega i takim dogmatem w ostatnich dekadach było to, że no właściwie gospodarka się zmienia, musimy tworzyć nowe miejsca pracy w usługach. To nie jest oczywiście fałsz, ale to ma pewien kontekst i o tym kontekście chciałbym powiedzieć. Zatem rozwój a industrializacja, czyli coś, co rzekomo się skończyło. Tak, mamy pojęcie pułapki średniego dochodu. To jest taki moment, w którym przy różnych definicjach definicje są stosunkowo niedawne, bo pojęcie jest stosunkowo niedawne. To jest moment, w którym wyczerpują się dotychczasowe źródła wzrostu gospodarczego, w którym pracownicy dostają pewien poziom wynagrodzenia, który stawia gospodarkę przy ich poziomie produktywności na równi z krajami, które często zajmują się bardzo daleko od Polski, a tak naprawdę są naszymi gospodarczymi sąsiadami. I to jest ten moment, w którym tamte kraje dokonują strukturalnej zmiany gospodarczej, a my w imię na przykład różnych prac, praw i tak dalej, czy no, statusowego takiego zasiedzenia, nie jesteśmy w stanie stać się bardziej konkurencyjni, że pensje są za wysokie w stosunku do zdolności produkcyjnych państwa. To jest na przykład problem Hiszpanii dzisiaj, tam Grecji. To jest pytanie też, czy ten moment nie grozi też Polsce. Pewien dogmat polskiej transformacji przyświecał. Ja nie chcę tu, że tak powiem, już wyważać otwartych drzwi, bo moment, w którym my jakby wiemy, że rynek jest lekarstwem na wszystko, już dawno minął. On miał swój globalny katarzis przeżył jakieś 5 lat temu. I dzisiaj taka współczesna teoria rozwoju mówi, im lepszy ma być rynek, tym lepsze musi być państwo. Im silniejszy rynek, tym silniejsza musi być regulacja. W bardzo wielu wymiarach, bo rynek jest też narzędziem redystrybucji dóbr publicznych, co jest rzeczą niebywale istotną.
No i po drugie, kapitalizm nie ma jednego uniwersalnego modelu. Nie ma czegoś takiego jak jeden, nie wiem, amerykański najlepszy model i on musi być powielany wszędzie. Tak naprawdę są trzy cele polityki rozwojowej, to jest wydajność produkcji, bardzo abstrakcyjne pojęcie, bo my wiemy, co to znaczy w fabryce, ale co na przykład, co znaczy, że urzędnik pracuje wydajnie, to już jest dużo bardziej skomplikowana sprawa. Stabilność makrogospodarcza. W Polsce to jest po prostu to, co dostaliśmy dzięki Leszkowi Balcerowiczowi. To jest pewien taki jego pozytywny wkład, znaczy polski pieniądz, złotówka i tak dalej. To jest symbolicznie człowiek, który to właściwie wszystko poukładał. Natomiast sprawiedliwość dystrybucyjna, podnoszenie z ubóstwa, no to jest to, co wszyscy narzekamy. Tak? To dotyczy sektora publicznego w dużej mierze, redystrybucji. No i właściwie nie ma chyba człowieka, który w Polsce byłby zadowolony z tego. Także z trzech celów rozwojowych chyba dobrze zrealizowaliśmy ten drugi, ten trzeci najprawdopodobniej nie, a ten pierwszy, no to właśnie, jak to wygląda. Tu pomijam dużo różnych szczegółów. Tutaj są dwie rzeczy. Jeżeli mamy, co jest celem polityki gospodarczej? Podtrzymywalny, bo ja będę to tłumaczył dosłownie, wysoki wzrost. Tak? Podtrzymywalny, czyli taki, który nie zużywa zasobów, odtwarza je lub jeszcze bardziej powiększa, albo z tych samych zasobów jest w stanie wyprodukować dużo więcej. I tutaj pewną standardową formułą tradycyjną była ochrona ludzi przed ryzykiem. No to jest cała tradycja państwa dobrobytu. W dzisiejszej wersji to brzmi protect people, not jobs, tak? Czyli chroń ludzi, nie pracę, nie miejsca pracy, dlatego że gospodarka zawsze ewoluuje i każda gospodarka im szybciej się rozwija, tym szybciej ewoluuje. Więc ochrona miejsc pracy jest błędnym, to jest sytuacja, w której jakby chronimy to, co powinno się zmieniać. Natomiast musimy chronić ludzi, którzy te miejsca pracy powinni móc szybko, prawda, zajmować. I teraz problem jest taki, że kiedy mówimy o usługach, no to one bardzo często to są te łatwe miejsca pracy, które zależą od tego, co wytwarza przemysł. To jest w ogóle klasyczny problem, że bogactwo rodzi się z ilości dóbr. I w jakimś sensie gospodarka jest takim, to jest pewien paradoks w dzisiejszych czasach, malejący udział przemysłu w strukturze gospodarczej. To jest to, im bogatszy kraj, tym mniej udziałów w wartości dodanej przemysł zajmuje. Ale jednocześnie to jest ten segment, który te bogactwa, które potem są redystrybuowane w różnych usługach, wytwarza. W związku z tym przemysł nigdy nie stracił na znaczeniu, natomiast bardzo zasadniczo zmienił swoją naturę. Co dalej? No dalej to jest przykład Polski i Chin. Mamy Polskę u góry, Tutaj. To jest tak zwany wskaźnik zagregowanego wzrostu gospodarczego albo wartości dodanej, jeżeli wzrostu gospodarczego, tak? I wskaźnik wzrostu tego gospodarczego w sektorze przemysłu. Widać, że tutaj jaką drogę pokonały Chiny, gdzie one są, jak bardzo istotnym Chiny przeszły w zeszłym roku tę granicę, o której tutaj wcześniej mówiliśmy, relacji między miastem i wsią, którą my przeszliśmy między 76 a 78 rokiem. W 78 roku w Polsce więcej ludzi było zatrudnionych już w przemyśle niż, znaczy w miastach niż, głównie wówczas w przemyśle oczywiście, to taki typ gospodarki socjalistycznej, niż na wsi. Tak, to więc 40 lat temu Polska przestała być właściwie krajem wiejskim, tak to trzeba rozumieć. Chiny w tej chwili przestają być krajem wiejskim, kradnąc globalnie olbrzymią ilość miejsc pracy z takich krajów jak Polska. Tak? To jest nasz konkurent, to jest bardzo daleko, ale miejsca pracy tu znikają też w przemyśle z powodu tego, że tam powstają. Tak? Z różnych powodów Chińczycy będą mieli w najbliższych czasach problemy. I to nie są problemy szczególnie jakoś dogmatycznie odrębne od problemów, które nam grożą. Tu mam taki indeks konkurencyjności gospodarki. Widzimy, jak wiele krajów w ostatnich latach spadło, to jest cały ten lewy segment, i jak wiele krajów, jak niewiele krajów właściwie poprawiło swoją pozycję. I widzimy też, że te, które poprawiają, to najczęściej nie są kraje z Europy. To jest bardzo ważne, bo to oddziałuje też na nas, na naszych kooperantów, na naszych klientów. Jaki jest przemysł? Przemysł co prawda odpowiada globalnie za 16% wartości dodanej i 14% zatrudnienia, ale wytwarza 70% tego, co wysyłamy poza dany kraj, czyli to dzięki przemysłowi w ogóle może do danego kraju napływać pieniądz z zewnątrz, tak, w dużej mierze, no 30% to są usługi, a w tych usługach to się mieszczą na przykład plaże, które sobie po prostu <laughs> wynajmujemy, tak, to jest forma eksportu usług. W Polsce takich świetnych plaż nie ma, za to są absolwenci studiów humanistycznych w centrach outsourcingowych. No to jesteśmy też tam w Krakowie na przykład, jest duże takie centrum, gdzie sprzedajemy usługi przez telefon. Ale to tylko 30%. Prawdziwe nabywanie bogactwa to jest wciąż wymiana handlowa dóbr no, finalnych lub pośrednich. No i to jest rzecz niebywale ważna, to ten czwarty rzecz, to 70% wydatków na badania i rozwój to są wydatki przemysłowe.
Gdzie się rozwija tak naprawdę potencjał naukowo-techniczny w instytucjach, które nazywamy firmami produkcyjnymi. Firma produkcyjna to jest niebywale istotne cywilizacyjne narzędzie dźwigania się na wyższe stadia rozwoju. To nie sektor publiczny jest zdolny prowadzić badania, które są wdrażalne. Tak? To najczęściej robią, jest ten taki styk między instytutem badawczym a firmą, ale to jest ten moment, kiedy kraj tak naprawdę jest w stanie aplikować często abstrakcyjną, opłaconą za publiczne pieniądze wiedzę w konkretne produkty i to te produkty przynoszą, które się nazywają innowacjami, to one przynoszą pieniądze, tak po prostu, bo one ktoś chce je kupić. I teraz pokażę tylko, jak wygląda w Polsce sytuacja z przemysłem. Udział przemysłu w tak zwanej gross value added, czyli w wartości dodanej. To są ciekawe rzeczy. Widzimy, jak Czechy, właściwie najbardziej uprzemysłowiony kraj Europy, bardzo starannie, a nawet nie spada, tylko wręcz podnoszą powolutku udział przemysłu w strukturze gospodarczej. Niemcy miały duże załamania, bardzo szybko się odbudowały. I dalej to znaczy się wybór, to nie są wszystkie kraje europejskie. Ja mam bardzo przyzwoity efekt w Polsce, ale dwie ciekawe rzeczy. Relatywnie najmniejsze, a praktycznie nie było załamania w kryzysie, tak? Wszyscy spadają, my nie. To jest ten moment, który myśmy nazwali Zieloną Wyspą. A druga rzecz, i to jest w tym, że tak powiem, środowisku niebywale <laughs> ważne, to jest to. Znaczy, gdyby nie wejście do Unii Europejskiej i napływ dużych inwestycji przemysłowych, też nie wiem, rozbudowa Volkswagena w Poznaniu i tak dalej, to dzisiaj prawdopodobnie ten trend spadkowy, który tutaj mieliśmy, poszedłby dalej. Bylibyśmy gdzieś tam, gdzie dzisiaj są Hiszpanie, Francuzi, którzy właściwie no już chyba przegrali w ogóle cywilizacyjnie swój bój o istotną rolę w Unii Europejskiej, no bo po prostu nie są w stanie podnieść tego po kryzysie, gdzie większość krajów stara się reindustrializować gospodarkę na różne sposoby. To jest cały szereg krajów w Europie, tych starych, mocnych krajów, nie jest w stanie podnieść bazy przemysłowej. Polska właściwie ją podtrzymuje i to jest dobrze, ale podtrzymujemy ją na przykład relatywnie niskimi kosztami pracy, które tak czy siak prędzej czy później będą rosły i to jest ta strukturalna zmiana, o której mówiłem. Protect people, not jobs. Musimy sprawić, żeby te miejsca pracy, które nam odpłyną, a nieuchronnie gdzieś odpłyną, ponieważ arbitraż cenowy kosztów pracy jest na całym świecie, konkurujemy z całym światem, tak? Oczywiście to jest duże uproszczenie, zaraz pokażę dlaczego, ale tak musimy mniej więcej myśleć o tym problemie.
Tu mamy zatrudnienie, właściwie też stabilne, ale proszę zobaczyć, właściwie wszędzie zatrudnienie w przemyśle po prostu maleje. Dlaczego? No bo mamy postępy w automatyzacji pracy. Co więcej, im starsze społeczeństwa, dwa najstarsze społeczeństwa, trzy najstarsze społeczeństwa świata, czyli Japonia, Niemcy i Włochy, to są gospodarki najbardziej zautomatyzowane. Tak? Tam co prawda nie ma dzieci, jest bardzo dużo robotów, które zastępują te miejsca pracy. Brzmi jak science fiction, ale to już jest codzienność. I dalej przeciętne miesięczne wynagrodzenie brutto w złotówkach, najwyższe w sektorze publicznym, czyli w państwowych przedsiębiorstwach, <laughs> to jest ciekawe, a jednocześnie kiedy zobaczymy, to są wolumeny produkcji, ten państwowy sektor to już naprawdę niedużo, a jeżeli mówimy poważnie na przykład o polskim górnictwie, to jeżeli on nie zostanie sprywatyzowany, tak mi się wydaje, do końca tej dekady, to będziemy mogli tylko zbierać to górnictwo, po prostu jakiś złom, tak? Złomiarze będą tam mogli buszować, ponieważ ono nie wytrzyma konkurencji z krajów, gdzie węgiel jest dużo tańszy. Jednocześnie polscy górnicy w czeskich kopalniach w Polsce są jak najbardziej dochodowymi pracownikami. Tak? W związku z tym coś jest nie tak z tym, że te kopalnie są państwowe. Z drugiej strony widzimy, że segment prywatny polski i segment prywatny o charakterze własności zagranicznej już produkują mniej więcej tyle samo, ale zatrudniają zupełnie inną ilość pracowników, Polski dużo więcej i w związku z tym produktywność i właśnie co przynoszą zachodnie inwestycje w Polsce, no to jest ten gigantyczny słupek. Tak? Znaczy, to są wysoce produktywne inwestycje. Jeżeli produkcja w przedsiębiorstwach niepolskich, ulokowana w Polsce, jest praktycznie w przeliczeniu na pracownika dwa, ponad chyba nawet dwa razy większa. To znaczy, że to są prawdopodobnie inwestycje innego typu, zapewne już przy takiej różnicy zupełnie innej kulturze technicznej, no i dużo bardziej wydajne prawdopodobnie w elementach zarządzania tym procesem. Tak? Tam gdzieś różne nieefektywności prawdopodobnie są z racji doświadczenia korporacyjnego wyeliminowane. I ostatnia rzecz, którą będę chciał Państwu powiedzieć, to jest tak, że przemysł jest różny, on ma bardzo różne oblicza. Jest co najmniej 5 segmentów przemysłu, takich, które są z jednej strony podatne na przenoszenie i takich, które praktycznie nigdy przenoszone nie będą. Nigdy nie będzie przenoszone to, co się nazywa regional processing. To jest na przykład jedzenie. Znaczy my po prostu lubimy jeść swoje, swojskie i cały segment takich usług związanych tam z, znaczy, przepraszam, produkcji związanej na przykład z takim segmentem nam nie ucieknie. Tutaj mamy W regional processing mamy też rzeczy, które są ciężkie, trudno przeważalne, tak? Cała chemia, napoje i jedzenie, metale, prawda, jakieś przetworzone, druk i tak dalej. I to jest drugi największy segment przemysłowy. On ma 28% wartości dodanej na całym świecie. To są globalne dane, że tak powiem. Teraz jaki jest największy segment przemysłowy, bo nie, to nie jest ten segment, to telefoniki. Tak? Wszyscy uważają, że to jest nowoczesny przemysł. Proszę Państwa, te rzeczy się produkuje w 3 krajach na świecie. W sensie wytwarzania jako przedmiotu. To znaczy, że nie będzie fabryk telefonów komórkowych w Polsce. Tak nawet te, które są projektowane gdzieś tam w Finlandii, też są projektowane w Finlandii, ale produkowane już zupełnie gdzieś indziej. No, na Tajwanie, w Korei i w Chinach. To, co jest niebywale istotne, to to, że te segmenty przemysłu, które najczęściej uciekają z krajów tych tradycyjnie uprzemysłowionych, to są te najbardziej pracochłonne. Jednocześnie te najbardziej pracochłonne, proszę zobaczyć, nie ma krawców, tak, już prawie, no bo nikt już nie chce przerabiać tego. Po prostu kupuje się rzecz nową. Albo się po prostu nawet niektórzy to wymieniają te rzeczy, tak jakby w takim obrocie wymieniania odzieży, tak, nawet nie kupowania. Mamy obniżkę cen w outletach, która dochodzi tam do 70% pierwotnej ceny, bo to się wciąż opłaca. Dlatego jest możliwa taka obniżka. Państwo płacą za nowy produkt powiedzmy 50-60% marży, a za produkt outletowy 10%. Tylko to jest po prostu później, prawda? To nie jest modne już w tym momencie. W związku z tym na tym się specjalnie nie wzbogacimy, tak? To, co jest segmentem największym na świecie, to jest właśnie chemia, farmaceutyki, urządzenia transportowe, czyli na przykład samochody, autobusy i cały przemysł maszynowy. To wszystko jest za naszą zachodnią granicą. To znaczy, że bliskość gospodarcza tego segmentu i jego niemożność łatwego przeniesienia tego, bo tego się nie wozi przez oceany. To się wozi na nieduże odległości. Czyli dobre spięcie z segmentem przemysłowym, takim globalnym segmentem przemysłowym, który się tym zajmuje, jest niebywałą korzyścią dla Polski, tylko trzeba ją umieć wykorzystać. Trendy globalne, czyli te wszystkie dobra, które mają często bardzo duży element pracy lub energii w sobie, bo to jest kwestia też ceny energii, Uciekają nam ze świata tego zindustrializowanego, z centrum gospodarczego. Tutaj mamy i budują się jednocześnie. To nie jest tak tylko, że uciekają, ale też budują się na nowo, bo tam są nowi konsumenci. Tam, gdzie czegoś się nie da łatwo przenieść, to mamy 1,5 miliarda nowych konsumentów Azji. To jest gigantyczny rynek. W związku z tym firma, która chce się rozwijać, musi w niektórych segmentach przemysłowych, gdzie jest trudno to wozić po całym świecie, to musi tam zbudować. I to nie znaczy, że kapitał wywożony z Polski jest kapitałem uciekającym z Polski. Nie. Ten kapitał poszukuje zysków po to, żeby go do Polski móc sprowadzić. Dlatego tak ważną rzeczą jest internacjonalizacja produkcji polskich firm. I ostatnia rzecz, usługi. Po pierwsze, jeżeli mówiłem tak jak wcześniej mówiłem o firmach, firma przemysłowa jest tym wehikułem, w którym nasza wiedza, zdolności zarządzania ludźmi, zdolności uczenia się, jako uczenia się nie poszczególnych ludzi, jako uczenia się całej organizacji są maksymalizowane. To jest to miejsce, w którym tak naprawdę wznosimy się na wyżyny produktywności, tak? Dzięki temu również, że mieszamy usługi, nowoczesne usługi, nie wiem, tę całą informatykę, w to, co było tradycyjnym procesem produkcji, i to ma różny wymiar w różnych segmentach przemysłu. Tam pokazywałem ten segment telefonów komórkowych, 50% wartości tych dóbr to jest informatyka, która jest w niej zawarta. Mamy stalownię, no to tam dużo usług właściwie nie będzie. Ale w łańcuchu wartości dodanej nowoczesnej firmy nie zawsze jest tak, że trzeba wszystko samemu produkować, że trzeba wszystko samemu projektować, ale im lepsza firma, tym więcej sama umie zaprojektować i tam ten segment wartości dodanej w swoim własnym łańcuchu jest w stanie gdzieś rozbudowywać. Na tym polega rozwój firm. I po drugie, im bardziej złożone dobra jesteśmy w stanie wytwarzać, tym więcej usług jesteśmy w stanie świadczyć. W związku z tym możemy wyprodukować bardzo dużo miejsc pracy w usługach, jeżeli na przykład tworzymy bardzo luźny pieniądz, tak jak było w Stanach Zjednoczonych przez ostatnią całą dekadę, i ludzie, nie wiem, pracują jako dealerzy samochodów, prawda, wycieczki tam organizują, albo budują zbudowane na kredyt domy. To nie jest rozwój. Rozwój jest wtedy, kiedy przenosimy, co prawda, coraz mniejszą ilość pracy w coraz wyższe segmenty zdolności produkcyjnych, a następnie jesteśmy w stanie świadczyć na złożoności tych dóbr zaawansowane usługi.